Cześć, to wszystkich bardzo serdecznie, jestem Nidl, a dzisiaj mam małą zmianę, gdyż jest kamerka, wow! Tak, pierwszy raz chyba mamy kamerkę na nagraniu, w życiu nie było kamerki, lol. I dziwnie się czuję, naprawdę. No, nieważne. Także zaczynamy naszą grę. To jest gra Plants vs. Zombies. Tak. <laughs> Bardzo śmieszne. Także jesteśmy tam, gdzie skończyliśmy, czyli jest noc. Bla, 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 bla. To mamy, jak widzicie, te osoby. A i teraz wybieramy to, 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 to. Kurde. To, ale z czego zrezygnujemy? Chyba z tego. Dobra, spróbujemy na początku tak. Na samiutkim początku spróbujmy tak. Dobra. Teraz jak widzicie, o to chodzi w tych słoneczkach, że oni nam dają 15 punktów. Okej. Są dosyć opłacalne. Jak dla mnie są spoko nawet. Kurde. Dobra, stoję tu. Chodź tu. Okej. Dobra, ewentualnie na moje świetne szczęście będzie szedł tutaj. Dobra, i mam wszędzie teraz. Okej. Nie! Boże święty. Się wystraszyłem, naprawdę.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Jak widzicie, one mogą rosnąć. Ja się boję, że więc tutaj położymy sobie go. Nie, nie zdążyliby. Żadne skarby. Teraz nam dają tyle, co mi się wydaje, że co one. Tak, tak mi się też wydawało też. Okej. No, jeszcze tylko ten urośnie i będzie wszystko świetnie. Cacy stuk stuk. Jak to się mówi o jakimś serialu. Nie ma to jak hotel? Tak ktoś tam mówi, tak, ale nie pamiętam kto. Uff. Tu, tu, tu. Akurat na poziomie, w którym nie dałam tego, no brawo. Mimo że naprawdę tylko pogratulować tego. Dawaj jeszcze jedno, szybko, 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 szybko. Dajesz. Dajesz, malina. W sumie nie musiałam tego brać. Kurde, zmarnowałam sobie raczej kasę. Kurde, nie fajnie. Dobra, dajmy tak. No patrzę, jak on będzie teraz wolny. Uuu, to tak sobie to możesz iść, wiesz. O, kasa, dobra. Daje nam 10, to spoczko. No jeszcze jedno daj. Jezus Maria, nie, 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 nie fajnie. Nie fajnie. Dobra, jest teraz świetnie. Nie jesteśmy jeszcze dobrze przygotowani na taką, kurde, ten z nimi. Nie mamy jeszcze takich rzeczy, kurde.
Teraz będzie trzeba tutaj kupić tego i potem nazbierać na ziemniaka tutaj, no. To nie będzie za łatwe. Kurde. Dobra. Dobra, ziemniak. I teraz trzeba na dwa takie, no super, akurat mamy 300 coś tam. Nie bijcie mnie za moją matematykę, proszę. Dobra. No jeszcze jedno, dajcie mi szybko. Teraz tutaj jest taki minus, bo to nie będzie lecieć z nieba teraz. Nie będzie lecieć z nieba teraz ta słoneczka, dlatego mamy minus taki dosyć niefajny. O Boże, idzie ten. Dobrze, mam tutaj całego ziemniaka. Plus mamy. Okej. Dobra, uda nam się. Tutaj będziemy mieli. Akurat no to o Boże, jeszcze jeden idzie. Dobra, dajmy to tak. Zeżrą tego ziemniaka, to będzie drugi. Bo tutaj nie ma co ryzykować z dwoma takimi na jednym tym, to naprawdę nieciekawie. W tym momencie jak go zabiję, to będzie jeszcze ten drugi. Tego właśnie warto ten. Bo jak widzicie, on tutaj... Dobra. O! Tutaj nam daje złoty 50 tych pieniążków. Jak widzicie, tutaj już go zje do końca i nawet mu się śliwa psuchem, także było jednak warto dosyć to wziąć. Muszę sobie sławkę poprawić. Bo mi wypada. Okej. No, kolejni. Chyba was pogrzmiło. Dopiero mu się, kurde, zaczął niszczyć ten hełm. No jak widzicie, zjadł. Dojdzie do drugiego jeszcze. Najgorzej będzie właśnie z tymi, bo ja na przykład z nich... O Boże. Nie fajnie, naprawdę.
Okej. No, no. O Boże, wszystkie w hełmikach. Congratulations. Synchronization jeszcze raz. Nie wiem, czy to było widać. Nie fajnie. No, kasa, więcej kasy mamy. Nie fajnie się zaczyna robić, naprawdę. Jakby coś musimy mieć dodatkowego ziemniaka. Kurde, szybko ziemniak! Kurde, zacięło się. Dobra. Idealnie. Dobra, kasa. Okej, dwa ostatnie. Mamy 450 kasy, także jest spoczko. Dajesz, kurde, malina, dajesz, malina. Dobra. Co z niego wypadnie? O, duży ten, on pluje, o ileś mi się dobrze wydaje, że na większe odległości, tak jak te takie zielone i mrożące, bla, bla, bla. Tak, od tutaj tąd będzie, od tutaj tąd będzie. I no i szybciej pluje. To 75 za to jest. O Boże, z drzwiami. Aha, on jest dobry na te w ogóle. Tak, on tam pisał, że jest dobry na nie, na te zombiaczki, o. Także bierzemy to, to, to i to. No przynajmniej nie ma tych. Fajne mają tutaj muzyczki, mi się podobają. Czy. To się naprawdę bardzo... O właśnie, ja wam nie powiedziałam, że jakbyśmy dali... Nie wiem, czy to jest z wszystkim, ale to one by się chowało, o ile się nie ma, ale nie jestem pewna dokładnie. To dajemy tutaj. O, on mnie... Dobra. Poprawiam to, żeby... P, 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 p. <clears throat> Też mi się podoba, te są fajne, bo one zabijają tak, jak one akurat przychodzą tutaj. A są, no, w ogóle nic nie kosztują, tak.
Wolę być pewna, gdzie to daję, bo jednak to jednak jest jakiś plus. Dodatkowy czas. Huh. Jaki dodatkowy czas, kurde. W tym momencie tylko tracę czas. Zamiast kłaść się. Położę sobie tutaj. No kurde. Nie fajnie. Pluj! Kurde, co za kupa. Tu. Znowu trzeba sobie sławkę poprawić, bo zaraz wypadnie. No dosyć fajnie ten pluj, widzicie? Ale nie jest też za mocny na niego. Ale jednak coś dalej. Kurde, zaś sobie sławkę zrąbałam. Dajcie mi szybko, kurde, słoneczko. Zaraz tutaj nie wyrobię, dobra? No idealnie. Kurde! Dawać mi to! Skoro jest dobry na nich, no to będzie dobry na nich. Kurde, patrzcie, jak się żarło. Może faktycznie jest dobry na nich, ale jest mega wolny na nich. Boże, muszę sobie specjalnie tutaj położyć, no. O, faktycznie dobry. Dzięki. Pum, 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 pum.
O, mam jedną falę, teraz się kapam. Sorry, że nic nie mówię, ale tak się skupiłam, że normalnie nie założyłam, że tutaj coś się dzieje strasznego. No dawać mi to, kurde. Dawać, o. Świetnie, dzięki. Już widzę, że to przegraliśmy. Niedobrze to zaplanowaliśmy. O, idealnie. Ja jebę. Nie mogę z tego. Idealnie jest. Ja jebę. Wygraliśmy to. Jo, to dobre. Nie, nie powiedziałabym, żebyśmy to wygrali w życiu. Naprawdę. O, on jest fajny. On właśnie je te pomniki. Tak. Tak właśnie, że stawia się je na pomnikach i on je je. No, je je. On je po prostu pomniki. Także mi się wydaje, że to by było na tyle. Wydaje mi się, że króciutki odcinek, ale nie wiem. No, zapomniałam sobie ustawić, żeby widzieć jakiś czas. Ale trudno. Także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i kamerka też, ale nie, no, o tym nawet nie mówmy. No i to chyba tyle. Także zapraszam do kolejnego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę. Ale nie musicie, ale możecie. I zasubskrybować kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Także do zobaczenia, cześć!